Z czym myślę, że kilka ważnych informacji należy przekazać, dlatego że to, o czym chcę mówić, to jest wspólnym sukcesem i państwa radnych, i burmistrza, i tych pracowników wszystkich, którzy ciężko pracują, żeby nasza gmina się rozwijała. O tym, że stan finansów jest dobry, najlepiej świadczy fakt, i że w kolejnych punktach będą Państwo przeznaczać kolejne znaczne pieniądze na inwestycje, że dochody, wbrew temu, co w niektórych gminach się dzieje, dochody nam systematycznie rosną. Po tych wszystkich zmianach, które Państwu zaproponowałem, w tym roku na inwestycje przeznaczymy już zdecydowanie ponad 14 milionów, a tylko na obecnej sesji Państwo przeznaczają ponad 1 600 000 na kolejne inwestycje. W tej chwili mamy nawet pewien problem z wyrobieniem się, jeśli chodzi o te wszystkie zadania inwestycyjne, które planujemy. Chcę także mocno podkreślić, że systematycznie zmniejszamy zadłużenie. Dziś formalnie mamy już tylko, można powiedzieć, 15%. Pamiętamy, kiedyś osiągnęło ponad 43%. Ta systematyczna praca oszczędności spowodowały, że mamy na poziomie 15%. Chcę uczciwie powiedzieć, że ono de facto nie jest takie, znaczy faktycznie jest, ale 500+ nam się przyczyniło do tego, że dochody czy budżet jest znacznie większy niż był wcześniej. W związku z czym, jeżeli wyliczamy procent kwoty stałej do kwoty wyższej, no to ten procent spada, ale i tak na poziomie, gdyby nie brać 500+, to na poziomie około 18% to zadłużenie jest. Ja osobiście uważam, że wręcz nie będziemy już zmniejszać zadłużenia. Czasami nawet jeżeli będzie taka potrzeba, zwiększymy, ponieważ zadłużenie na poziomie 20% jest moim zdaniem zadłużeniem absolutnie bezpiecznym. Gdyby nawet coś nieprzewidzianego wypadło, dość wspomnieć, że finanse publiczne generalnie i państwa, i samorządów dzisiaj są zadłużone na około 60%, więc nasze w tej chwili około 18% to naprawdę jest stan dobry. Dzięki temu też to, co powiedziałem, staramy się, bo pieniądze, które są na koncie, na to pozwalają. My nie czekamy terminów spłaty zadłużenia, ponieważ umowy były tak zawierane, będziemy mieli wcześniej pieniądze, wcześniej je spłacamy, to zadłużenie. I dlatego to, co mieliśmy w tym roku spłacić, spłacaliśmy w pierwszym roku. Dzięki temu mamy 200 tysięcy oszczędności na odsetkach, które oczywiście możemy przenieść na inwestycje. Także chcę podkreślić, że pierwszy raz od wielu lat gmina Łask w tym roku poczyniła lokaty, ponieważ inwestycje, wiadomo, są płacone w kolejnych miesiącach roku, nie gdzieś na początku, one są głównie latem realizowane, w związku z czym, żeby pieniądze, jeżeli leżą na tym koncie podstawowym, to one no stosunkowo niski jest procent, niskie odsetki, w związku z czym zdecydowaliśmy tutaj z panią skarbnik, że płaciliśmy 4 miliony, 5 milionów najpierw na 3 miesiące, ponieważ nadal te pieniądze nie są nam natychmiast potrzebne, w związku z czym one procentują. Także nie wiem, no powiedzmy co najmniej 80 tysięcy będzie z tego tytułu odsetek dodatkowych. Mówię to po to, żeby pokazać Państwu, że się staramy, to także dzięki mądrości Państwa radnych taki wynik możemy osiągać, bo chcemy nadal inwestować, chcemy te inwestycje rozwijać. Co tu dużo mówić. To nie jest tak, że my w ciągu kadencji nie oszczędzamy, ja zresztą pokazałem to w ostatniej panoramie, ale chcę, żeby są oczywiste oczekiwania radnych, żeby w końcówce kadencji te inwestycje nie malały, a jeżeli można, żeby rosły i w tym kierunku będziemy się starali iść.